Wow, czy ja jestem w Muzeum Gigantycznych Produktów? Wygląda niecodziennie. O rany, tylko gdzie ja mam się ukryć? Może za Coca-Colą? Nie widać mnie. Może wejdę do tych ogromnych frytek? Nie, nie ma tu miejsca. Już wiem, znalazłam idealną miejscówkę. Ta beczka koktajlu mlecznego jest dla mnie odpowiednia. Do oddychania użyję słomki i gotowe. Uf, ta złodziejka na pewno tu przybiegła. Gdzie mogła się ukryć? Pewnie za kolą. Nie, pusto. No dobra, to przyjrzę się frytkom. Tu też nikogo nie ma. Ach, z chęcią bym taki zjadł. Gdzie jeszcze może się tu ukryć złodziej? Nawet nie wiem. O, słyszeliście to? Nikogo nie widzę. Już wiem, siedzi w koktajlu mlecznym. Wyciągnę cię stamtąd, muszę ci tylko odciąć dopływ powietrza. No wyłaź! O nie! Nie mogłam oddychać! Znalazłeś mnie! Świetnie, aresztuję cię! Wychodź z tego koktajlu! Muszę ci założyć kajdanki. No i wpadłam. Wow, jak tu fajnie! Jest nawet aparat! Cześć! A czy w więzieniu będą podawać krew? Ojej, jak tu jasno!